Od dziecka do dorosłych uczą nas rozróżniać dobre od zła. A jeśli ktoś z rodziny poprosi, byśmy zrobili coś, czego nie powinniśmy, jak winić wtedy dziecko, że zrobiło coś złego? Ono było jedynie posłuszne. Biedna. Nic mi się nie układa. Najlepsza przyjaciółka wyjechała. Jedyny chłopak, który mi się podoba, woli Roberta. A teraz Esteban doprowadził mnie do szału. Ta szkoła to strata czasu. Zawsze będą mnie wytykać palcami. Niej, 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 Kto tam? Szukałem Cię. Co tu robisz? Zostałam zawieszona. Jak to? Czemu? To mój problem. Raport napisał Esteban. Miałaś z nim jakieś spięcie? Nie. Absolutnie nic. Uważasz, że cierpienie to tylko Twój przywilej? Aroganckie podejście. Nie jestem arogancka. Raczej praktyczna. Skoro ludzie nie chcą mi pomóc, nie zamierzam żebrać o litość. Zawsze znajdziesz życzliwą osobę. Nie dam się nabrać na puste słowa. W życiu wygrywa się albo nie. Ja przegrałam. To smutne. Pomyliłem się co do ciebie. Sądziłem, że jesteś inna. Pewna siebie. Silna. Okazałaś się mięczakiem. Nieprawda. Jesteś słaba. Jestem realistką. Ludzie dzielą się na silnych i słabych. Ty należysz do tej drugiej grupy. Nic się nie stało. Szkoda tylko, że do tej pory udawałaś inną. Oszukiwałaś ludzi i samą siebie, nikogo nie oszukiwała. Chodźmy do pokoju nauczycielskiego. To Aki, wciąż nie mogę w to uwierzyć. Przyczyniłam się do tego, że go wyrzucili. Ale nie chciałam, żeby sprzedawał narkotyki dzieciom. Nie wiem, co teraz o tym myśleć. Może nie zdawał sobie sprawy z tego, co robi. Doskonale wiedział, w co się pakuje. Nie będę go osądzać. Sama też omal nie zrobiłam podobnego głupstwa. Ważne, że nie dałaś się w to wciągnąć. Dzięki Tobie. Nie chciałbym być na miejscu Joaquina. On został zupełnie sam. Dobrze, że nie umarł. To mogło się źle skończyć. A niech umiera. Gorzej, że zdziwaczał. Mogło mu się coś stać. Był taki wysportowany. Jak to możliwe? Musiało być źle, skoro trafił do kliniki. Szkoda mi to. Oby szybko z tego wyszedł. Mówią, że nie tak łatwo uwolnić się od narkotyków. Ważne, żeby wspierała go rodzina i najbliżsi. Mam nadzieję, że wyzdrowieje. Rakel? Tak? Twoje włosy. Co się stało? Są piękne. Co stosujesz? Dasz mi nazwę szamponu? Jasne. Wspaniałe. Chciałam Cię prosić o przysługę. Daj Miguelowi do zrozumienia, że Ci się podoba. Niech pomyśli, że nie może bez Ciebie żyć. Co? Zatruj mu życie najlepiej jak potrafisz. Zrobisz to dla mnie? Nie mówię, że masz złe intencje, ale oszukujesz ludzi. Sądziłem, że jesteś silna. Okazało się inaczej. Problemy same się nie rozwiążą. Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. Ale rozumiem, nie wszystkich na to stać. Niby jak miałabym rozwiązać swoje kłopoty. Nie wiem, nie znam szczegółów. Najlepiej jak sama coś wymyślisz. Roberta najwyraźniej pomyliła się co do ciebie. Byłabyś z ciebie dumna, widząc, jaka jesteś zrezygnowana. Najłatwiej się mądrzeć. Ale pan w tym nie uczestniczy. Odkąd się tu zjawiłam, nic mi nie wychodzi. Masz tu nowych przyjaciół, opiekuna, który o ciebie dwa? Nie, nie, o nim nie chcę słyszeć. Nie raczył się nawet pokazać. Rzeczywiście, mam przyjaciółki. To mało? One mogą ci pomóc. Chyba warto o tym pomyśleć.